Wczesny poranek rozrywa ciszę grobu. Kamień odtoczony, a w powietrzu pustka, która krzyczy życiem. Nikt nie widział chwili cudu, a jednak wszystko się zmieniło. Niebo od tej pory jest otwarte. Droga nie kończy się na śmierci, bo ktoś nią przeszedł i zostawił ślady światła. To Jezus, to Jezus, to Jezus. Droga nie kończy się na śmierci. Droga nie kończy się, tak mówi Jezus. Bracia i siostry, dzisiejszy poranek jest przedłużeniem wielkiej radości Paschy. Trwamy nadal w świętowaniu zwycięstwa Chrystusa nad śmiercią. Choć minął już pierwszy dzień Wielkiej Nocy, Kościół nie milknie w swoim dziękczynieniu, bo zmartwychwstanie Pana nie jest jednorazowym wydarzeniem, lecz źródłem nieustannego życia. W poniedziałek wielkanocny wspominamy, jak wieść o pustym grobie zaczęła się rozchodzić. Najpierw wśród niewiast, potem uczniów, aż po krańce ziemi. To dzień misji, dzień radości, głoszonej z wiarą i mocą. Niech nasze serca będą dziś jak ogrody poranka zmartwychwstania, pełne świeżości, nadziei i wdzięczności. Chrystus żyje i my żyjemy w Nim. Moi drodzy, zapraszam do wspólnej modlitwy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu zmartwychwstały, który przynosisz pokój zatrwożonym sercom i wchodzisz mimo drzwi zamkniętych, przyjdź dziś do nas w nasze codzienne sprawy, nasze rodziny, zmartwienia i nadzieje. Niech Twoja obecność rozproszy noc. Niech Twoje spojrzenie przywraca sens, a Twoje słowo odnawia wiarę. Daj nam dziś głosić Twoje zmartwychwstanie, nie tylko ustami, ale sercem przemienionym i życiem, które niesie światło innym. Amen. Bracie, siostro, zmartwychwstanie nie kończy się pustym grobem. Rozpoczyna się w sercu, które pozwoli się odnaleźć życiu. Niech Chrystus zmartwychwstały napełni Cię pokojem, którego świat dać nie może. Niech Jego światło prowadzi Cię przez każdy dzień, a Jego miłość umacnia Twoje kroki. Niech radość poranka Wielkanocy trwa w Tobie dziś i na zawsze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Trwajmy dziś w radości zmartwychwstania. Niech ten dzień stanie się dla nas kolejnym krokiem w drodze wiary, takiej, która nie zatrzymuje się przy pustym grobie, ale biegnie, by głosić, że On żyje. Niech nasze życie stanie się odpowiedzią na cud, który przemienia świat.
Chrystus powstał z martwych, przychodzi do serc z otwartymi dłońmi, z przebaczeniem i pokojem. Śmierć nie ma już władzy, grób nie jest końcem. Jezus żyje, Jezus żyje i wzywa mnie po imieniu. Jezus żyje, Jezus żyje. Jestem Jego uczniem, Jego światło jest moją drogą, Jego miłość moim zbawieniem. Jezus żyje. Niech serce nie lęka się drogi, gdy Jezus idzie tuż obok.